Return of the Saiyans to darmowa gra MMORPG, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, gdzie zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty PvP podczas intensywnych potyczek z innymi graczami na wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open PvP o dominację na Future Earth. Link do gry znajdziecie w opisie filmu. Siemka, ja jestem Adacho i na początek mała zagadka na rozgrzanie waszych mózgownic. Co mają ze sobą wspólnego sieć salonów meblowych w Polsce, moja operowa koszulka i znak zakazu B5A, zakaz wjazdu pojazdów i zespołów pojazdów o dopuszczalnej masie całkowitej większej niż 6 ton. Wszystkie te trzy rzeczy swoją kolorystyką nawiązują do dzisiejszego zawodnika, ponieważ tak, pierwszy raz od pół roku, po długiej przerwie, za co was bardzo przepraszam, witam was w kolejnym odcinku owocowego openingu Adacha, a dzisiejszym zawodnikiem będą porzeczki! Mam wrażenie, że była kiedyś poziomka, zając poziomka, no właśnie, a nie porzeczka. Tak czy siak, dzisiaj będziemy mieli trzy rodzaje porzeczek. Możecie podziękować mojej mamie, która hoduje białe i czerwone porzeczki, a czarne musiała zdobyć od sąsiadki. Na szczęście nie powiedziała jej, że to jej głupi syn będzie nagrywał o nich film na YouTube'a i że w ten sposób zarabia na życie. Dobrze, że tego nie powiedziała. Tak czy inaczej, dzisiaj będziemy zajmować się porzeczkami, które, nie wiem czy wiecie, mają bardzo dobry wpływ na zdrowie. Biała porzeczka wspomaga funkcjonowanie mózgu, czerwona porzeczka pomaga na nadciśnienie tętnicze, a czarna porzeczka ma właściwości przeciwgrzybiczne, czyli jak na przykład macie grzyba pod oknem, to tam przyklejacie czarne porzeczki i chwilę później już tego nie ma. No mi by się chyba akurat przydały te białe porzeczki, dobre na mózg. Od razu dla tych wszystkich osób, które mają więcej niż 200 IQ i oglądają dalej ten film ze względu na to, że są fanami tej serii, mam dobrą informację. Kolejny zawodnik, w zasadzie zawodniczka, rośnie. Dobrze? Jest hodowana, specjalnie z myślą o odcinku została ona kupiona, jest posadzona w ziemi i czeka tylko, aż będzie można ją zerwać i nagrać o niej odcinek. Także bądźcie cierpliwi, bo będzie to rzecz, której jeszcze na tym kanale nie było. Ale przejdźmy do tego, co mamy tutaj. Oczywiście porzeczki, jeśli chodzi o swój wygląd, są bardzo standardowe. Każdy prawdopodobnie porzeczkę jadł, a jeśli nie, to ja wam zaraz powiem, jak to wygląda. Czy wiedzieliście o tym, że jest biała porzeczka? Jest, kurwa. Jak widać. Wiecie, co w porzeczce mi się najbardziej podoba? To, że mimo tego, że jej wygląd jest dość niepozorny, to jak się przyjrzycie, zobaczycie, że tak naprawdę ona jest delikatnie przezroczysta i można zobaczyć to, co ma w środku. To mi się bardzo w niej podoba. To jest zaproszenie do jedzenia. Ta porzeczka mówi: zjedz mnie, ugryź mnie, a te pestki w środku wcale ci nie będą przeszkadzać. A nawet jeśli będą przeszkadzać, to ja ci daję znak, że one tam są, nie musisz się niczego bać. Porzeczko, dziękuję ci, że mówisz mi takie rzeczy, bo jak na przykład jadłbym kokosa, to ja bym nie wiedział, co jest w środku, a jadłem już kokosa.
O, rozjechałem śrubokręt. I średnio mi wychodziło obieranie kokosa, radzenie sobie z nim. Tak czy inaczej, zobaczmy, jak to wygląda. W zasadzie nawet nie będę wam chyba tego robił. Jeśli się zastanawiacie, czy tak, czy są tutaj moje sprzęty? Są moje sprzęty, bo bez czarnego noża serca kruka, czarnego jak kruk i różowego talerzyka Vintage Rose i zielonej deski do krojenia oczywiście nie ma owocowego openingu. Tylko się zastanawiam, czy ja w ogóle potrzebuję kroić te rzeczy? Gwoli tradycji zrobimy to. I gwoli tradycji łapię was za mordę, niczym po prostu politycy uprawiam zamordyzm i teraz robię zoomizm. Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Proszę bardzo, jeśli chodzi o czerwone porzeczki, to pokażę wam je też z bliska, bo te są absolutnie przepiękne. Widzicie to? One też są przezroczyste. Wyobraźcie sobie, że idziecie w lesie i widzicie taki krzaczek z takimi owocami, które też krzyczą: zjedz mnie, zjedz mnie. Po prostu żyć nie umierać. W przypadku czarnych porzeczek, no tutaj tej przezroczystości już nie ma, ale tutaj jest elegancja. Ona założyła smoking. Po prostu to jest dowód na to, że po prostu w życiu czasem, żeby życie miało smaczek, raz biała porzeczka, raz czerwona, raz czarna. Jak to mówi stare polskie przysłowie. One ze sobą współgrają, one osobno są bardzo dobre, ale razem stanowią zespół, który po prostu jest nie do pobicia. Także zacznijmy sobie od tej kolejności, w której wam o nich opowiadałem, czyli biała porzeczka na sam start. Spójrzcie na nią jeszcze raz. Jest to owoc przepiękny. Tak naprawdę jest on troszeczkę żółtawy, no ale dziwnie by było, gdyby był całkowicie biały, prawda? Łatwo schodzi z gałązki, mogę ją sobie tutaj położyć. Porzeczka mi uciekła z talerzyka, ale ja mówię, chodź do mnie, wracaj porzeczko, odsłoń mi przed sobą swoją tajemnicę. Jeśli chodzi o jej tajemnicę, to ta praktycznie nie istnieje ze względu na to, że tak jak mówiłem, widzieliśmy to od samego początku. Zanim przystąpię do jedzenia, do konsumpcji, spróbuję przekroić też dwie pozostałe porzeczki. Zobaczymy, czy one się jakoś różnią tym, co mają w środku. A ta jest skromna, ta ma tylko jedną pesteczkę. Mówi, a, bo ja jestem taka młoda jeszcze. <laughs> Jestem taka młoda. Nie zasługuję na to, żeby mnie jeść. Ależ porzeczko, nie mów takich słów. Zasługujesz. Jedzcie porzeczki, jedzcie zdrowe rzeczy, jedzcie owoce. Teraz lato, rosną owoce, ależ czarna porzeczka to jest Ojeju, to jest co innego. Czy wy to widzicie? Ten środek wysublimowany? Oj, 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 czarna porzeczka zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. Porównajcie sobie środki tych owoców. Ja już wiem, dlaczego ona nie pokazywała na samym początku, co ma w środku, bo gdyby wszyscy wiedzieli, to nikt by jej nie dał spokoju. Tam są takie piękne rzeczy, ale dwie pozostałe też nie odstają, także, że tak powiem, operacja została zakończona. Siostro, umyj mój skalpel i przynieś mi śliniaczek, bo będę żorł. Jeśli ktoś się zastanawia, czy ja nigdy w życiu nie jadłem porzeczek?
Jadłem. Ale chyba nie jadłem białych, tak szczerze mówiąc. Czerwone jadłem, czarne też. Poza tym czarna porzeczka, to wiecie, z czym się kojarzy? Nie mi. Nie mi. Z imprezą rodzinną z 2006 roku, gdzie chleje się wódę i popija się Capri, czarna porzeczka, czy tam Caprio. Ja na szczęście takich rodzinnych imprez nie miałem, aczkolwiek u mnie kiedyś, dawno temu, kupowało się Caprio, ale już się nie kupuje, bo to są zdrowsze rzeczy i smaczniejsze. Na pewno zwykła porzeczka jest smaczniejsza. Tak czy siak, biała porzeczka na sam start, zobaczymy, czy one się w ogóle różnią w smaku czymkolwiek. O! O! Jak jabłko smakuje. Ależ wleciał smaczek, mały, ale wariat. To jest niesamowite, że coś tak małego może aż tak wykrzywić. Powinienem chyba tutaj mieć jakiś ten wasabi albo imbir, żeby móc sobie kubki smakowe wypalić między próbowaniem, jak sushi, prawda? Między jedną rolką a drugą je się coś takiego. Czerwona porzeczka na drugi ogień. Bardzo podobny smak, ale może to kwestia tego, że już się przyzwyczaiłem do tego kwasu, nie była aż tak kwaśna. To jest taki pozytywny kwas, to jest taki owocowy kwas, no nie? To, że ja się wykrzywiam, to nie jest kwestia tego, że mi nie smakuje. Absolutnie nie. Bardzo intensywny, owocowy, kwaśniutko-słodziutki smak. No ale teraz przechodzę do tego, co zrobiło tutaj na mnie pozytywne wrażenie. Enigmatyczna czarna porzeczka, która pomaga na różne rzeczy, na przykład na grzyby. Na ścianie. O! Ona smakuje jak rosół z kury! <laughs> Jak kawałek kury w rosole! To sąsiadka tam kurwa kurczakiem to posypała? To smakuje jak mięso z rosołu z kury! Nie kłamię! Ej, muszę zjeść kolejną, bo aż nie wierzę. Czy czarna porzeczka naprawdę smakuje jak udko kurczaka, jak podudzie kurczaka w rosole? Nie tak to zapamiętałem. To smakuje jak kura! Jak kura w rosole! <laughs> Nie żartuję! Co to jest? What? Tyle lat żyję i czegoś takiego nie widziałem. Cały czas miałem to pod nosem i nie wiedziałem, że takie rzeczy się tu wyprawiają. Gdybym wiedział, to bym robił rosół z czarnej porzeczki. No przecież ten smak to jest rosół, kurwa, kura w rosole! Nie wierzę w to! Nie wierzę w to. Zjem czerwoną porzeczkę, ależ tu jest duża, ona jest soczysta. No i ona jest kwasiutka, miódka, owocowa, a trzy różne smaki dosłownie. Biała taka... Czy to nie jest piękne? Zobaczcie, co dała nam natura. Niesamowite. Wiecie co? Uważam, że 10 lat temu, chociaż ile to lat było? Nie, z 10 lat temu były takie challenge jak Cinnamon Challenge.
Raz, dwa, trzy.
Czy Chubby Bunny Challenge.
Kuchni
Powinny być challenge, które zachęcają do jedzenia zdrowych rzeczy. Na przykład porzeczka challenge. Chociaż po angielsku to powinno być After Small River Challenge. White After Small River Challenge, czyli biała porzeczka challenge, czyli challenge, który polega na tym, że bierzecie kiść takiej czarnej, czerwonej, no nie jest ona ani czarna, ani czerwona, białej porzeczki, która jest sama w sobie dość kwaśna i robicie tak. Aż się popłakałem. Zapoczątkowałem nowe wyzwanie. To jest wyzwanie, które promuje zdrowy sposób żywienia. Jedzenie owoców. Jak jest sezon na owoce. To jest white... Jak to kurwa było? White After Small River. Biała porzeczka challenge. Czyli bierzecie na przykład kilkanaście białych porzeczek i jecie je naraz. I nie możecie się skrzywić, bo jak się skrzywicie, to przegrywacie. Ja przegrałem, ale dlatego, że wam pokazywałem. A spróbujemy zrobić Red After Small River Challenge, czyli zrobić to samo z czerwoną porzeczką. Mam tu taką kiść, czerwonych porzeczek tu jest 3, 7. Ta jest lepsza. Czy ja mam jeszcze robić rosół skóry challenge? Dobra, jak już robić, to robić. Tutaj porzeczek jest trochę mniej, bo jest tylko 5, ale są one większe. Także Black After Small River Broth. Tak był rosół? Black After Small River Broth Challenge. O! To wszystko siedzi w głowie. Przejdźmy do oceny. Ja chyba muszę te porzeczki, wystawię im ogólną ocenę, dobrze? Możemy tak zrobić? Możemy? Wystawię im ogólną ocenę. Za wygląd porzeczkom wystawiam ocenę 8, ze względu na to, że są dość standardowe, jeśli chodzi o kształt, ale urzekło mnie to, że są dość przezroczyste i można zajrzeć im do środka. No, w przypadku czarnej porzeczki nie, ale czarna porzeczka nadrabia to tym, że jak się ją roztworzy, to w środku ukazuje nam tajemnicę swojego istnienia. Także powiedziałem 8? 8. Jeśli chodzi o smak, tutaj też dam ósemkę. One były inne. Biała i czerwona była bardziej owocowa. O czarnej to już enty raz mówić nie będę. Smakowała jak rosół skóry. Powiedziałem to mimo wszystko. To nie zmienia faktu, Że to były smaki, które mi się podobały, mimo tego, że nie dałem rady zrobić Black River After Small River Broth Challenge, to już ze względu na to, że jestem po prostu słabym graczem, jestem słabym połykaczem porzeczek, aczkolwiek to nie zmienia faktu, że wszystkie smaki mi się podobały i tutaj też mogę wystawić ósemkę. I tutaj przechodzimy do oceny konsystencji. Konsystencja jest zajebista, tylko że pestki w środku wyróżniają się na tle tego miąższu, bo oczywiście mamy tutaj delikatny miąższ. Mógłbym wam pokazać to, co wyplułem na talerz, ale nie będę wam tego robił. To i tak jest bardzo solidna konsystencja, dobrze się to je, trochę gorzej kroi, ale w przypadku porzeczki kto normalny to kroi. No ja to pokroiłem, ale nie jestem normalny. Kto normalny to kroi, tego nie trzeba kroić, to jest wielkości małego paznokcia, także wydaje mi się, że tutaj absolutnie nie powinienem brać pod uwagę tego, że no cóż, nie mogę przekroić tej małej, a w zasadzie mogę przekroić tę małą porzeczkę na pół, ale będzie to trochę niewygodne. Nie, wydaje mi się, że za konsystencję też mogę wstawić solidną ósemkę, także 3 razy 8, 24 i to jest ocena dzisiejszych trzech zawodników. Można powiedzieć, że to też jest ewenement na skalę światową, ponieważ pierwszy raz w historii owocowego openingu mamy wspólną ocenę dla trzech różnych owoców, albo inaczej, dla tego samego owocu, ale z trzech różnych rodzin. Zobaczcie, jaka piękna lekcja. Mimo tego, że inni to leżą razem, się w ogóle ze sobą nie kłócą, współgrają, jeden jest owocem, drugi rosołem skóry i myślę, że tą pozytywną <laughs> lekcją możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie ocenę, taką albo taką. Dajcie mi znać, co sądzicie na temat challenge'u z porzeczkami. Możecie mi wysłać na maila swoje podejście. Tak, możemy zrobić. Wyślijcie mi na maila swoje podejście porzeczkowego challenge'u i zobaczymy, czy jesteście takie cwaniaki, czy jesteście takie kozaki. Może jak ktoś mi wyśle fajny filmik, to pokażę go w jakimś kolejnym odcinku, jakimś kolejnym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Bardzo, <laughs> bardzo się cieszę, że dotrwaliście do tego momentu. Napiszcie mi w komentarzu, jak Wam się podobało i czy macie jakieś fajne przepisy na rzeczy z porzeczek. Inne niż sok z porzeczek. Może macie coś takiego fajnego, co będę mógł wykorzystać, chociaż raczej zjem te porzeczki, bo już nie będę ich trzymał tak długo. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Pa, pa. Dziana.